Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony wasz ulubiony youtuber z kuchnią z tyłu, a razem ze mną dzisiaj jest Andrew.
Ja! Siema, witam serdecznie! Czarny Minecraft na rejonie! Elo!
Dzisiaj reagujemy na najlepsze TikToki z Minecrafta. Zaczynamy. Pierwszy TikTok.
Yo, this is so beautiful. Are you seeing the view right now, bro?
Dobra, ja widziałem to.
Wow, that is
<laughs> I ten dźwięk komputera, to się grzeje.
amazing. Look at the sun.
Yo, this is
O nie, ej stary, ale ja tak miałem, dosłownie miałem kompa, który ledwo co uciągał je wszystko.
Ja to samo, no. No dobra, ale ile lat to do tyłu było, wiesz, ja tutaj myślę tak o czasach dwa osiemnaście, no nie, wie, pój wcześniej nawet, dwa czternaście, trzynaście, nie?
Ja.
Tak mi się komputer grzał.
No tak, ale ogólnie miałem tak, że zawsze też miałem takiego jednego ziomka stary, który miał zawsze zarąbisty komputer, nie? Zawsze, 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 a ja ledwo co na tym moim ziemniaku.
Dobrego kompa. No, no.
<laughs>
Ta. Fajna muza.
No, ale i tak będę musiał wyciszyć.
Ej, mocne, w ogóle pa jakie M L G tu jest.
O kurde, co tu się dzieje?
Ej, dobra, co jest? Wszystko w jednym miejscu.
<laughs>
Ej, zajebiste, patrz to.
Ej, ale poczekaj, poczekaj, najle...
Ej, jest Stronghold!
No dobra, ale poczekaj, najlepsze jest to I made a wooden axe, where are you, <laughs> bro?
Ja wiem, no. No. Ej, no i ej, albo ty, pamiętasz to, jak na przykład robiłeś serwer z ziomkami, nie?
No.
I wiesz, y, mieliście na przykład, y, ustalaliście, że robicie blisko domki, a gościu szedł na przykład dziesięć tysięcy kratek dalej, nie? I mówił, nigdy nie zobaczysz mojej bazy.
<laughs> No nie, no to polega na tym chyba, wiesz co, że wiesz, ty dopiero stary zrobiłeś sobie drewnianą siekierę, tutaj co?
Ta, ta.
Tymczasem mój ziomek wchodzi do endu. <laughs>
Ta, tymczasem ziomek, nie? Już przeszedł gierę, nie? W, w, speedrun Minecraft, dwie minuty trzydzieści sekund od startu serwera.
No. Tak, dobra, czekaj, oglądamy dalej.
<laughs>
Ej. Straszna wyspa. Vibe.
<laughs> Ej, bez kitu, myśmy taką lepiankę wtedy mieli.
<laughs>
Ej, patrz to, patrz to. Co on robi?
Co tu się stało?
Wciągnęło go, wciągnęło go.
Co to było?
<laughs> Zajebiste.
Ej, stary, z tego nagrać odcinek to też mocno by było, nie? Cave w dwa tysiące piętnastym roku. Cave w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Ej, no ale dosłownie, stary, ej! Nie no, jest tak, jest tak, no nie oszukujmy się, jest tak.
Ale to miało klimat.
Ja, ja wolałem szczerze Cave z dwa tysiące piętnastego roku niż jak teraz są. Teraz wchodzisz i stary...
Bo my jesteśmy tacy nostalgiczni, nie?
My jesteśmy starzy po prostu.
No, jesteśmy nostalgiczni, dlatego mówimy, że tamte cave'y były lepsze. No słuchaj, no jakiś dzieciak teraz, y, ma, nie wiem, pięć lat i dla niego to jest niesamowite, że on wchodzi do cave'a i tam, wiesz, jakieś aksolotle są, jakieś takie ozdoby świecące, takie roślinki, nie pamiętam, jak to się nazywało, ale na to mówiłem złote jaja.
<laughs>
Eee, jakieś te, wiesz, warstwy, te deepslate, jakieś tam, y, komnaty takie te białe, wiesz, to też ma takie takie urozmaicenie, jakbyś na modach grał kiedyś, nie? W dwa trzynastym, czternastym.
No ta, no ta, no ta.
Te czasy, kiedy wracałeś... O właśnie, to jest coś w tym stylu. Te czasy, kiedy wracałeś z wyprawy do swojej bazy i czułeś się bardziej przytulnie niż we własnym domu.
A, no.
Kurde, no to jest klimat. To jest klimat.
Kurde, ale te tekstury, one robiły to.
No, ja pierdzielę.
Ej, pamiętasz te okna, stary? Ja jak byłem młodszy, to niektórzy normalnie kupowali takie naklejki, kuźwa, na na okna, ty, i se robili takie pokoje takimi naklejkami, a la szkło z Minecrafta.
Ja nie robiłem nic takiego.
No ja nie, ja też, ale mówię, że niektórzy widziałem.
<laughs> To kto tak robił swoich znajomych?
Ale ja ostatnio, jak robiłem sobie remont w dwa osiemnastym roku, to kminiłem, że w ogóle sobie taką naklejkę za zadupcyć na okno, nie?
<laughs> Co szkło w Minecrafcie.
<laughs> I se kupić takie te torcze, takie torcze se kupić.
<laughs> Ej, ale te torcze ja widziałem na ścianie, zarobiście to wygląda.
No super, ty.
Widzowie, dwadzieścia pięć dni czekaliśmy na ten moment. Come on, come on!
Xen.
Ja nie wiem, o co chodzi z tym gościem, ale ja go widziałem.
Nasz setup wygląda, widzowie, tak. siedem i pół staków fajerwerek,
On
A co on robi?
sześć kul z multishotem, trzy całe łuki na naprawienie tego łuku, siekierę sharpness pięć, potki na strength i na speed,
chyba na frizie razy sto czy coś takiego robił.
Ale co on idzie?
dwa staki T N T, dynia na łeb,
Gdzie on idzie?
On chyba próbuje
On idzie do endu?
dwa staka ender pereł.
przejść Minecrafta na bardzo szybkim, y, speedzie, takim, że wie o, widzisz?
Ty, musimy w ocean chyba wjechać.
A faktycznie.
Te moby się nie respią w ogóle.
Na razy tysiąc czy coś takiego.
Na płyniu jestem szybszy od nich.
Hmm.
Co jest?
O, pa. No biją go moby, bo wszystko jest przyspieszone.
Ja pierdzielę, jeszcze to ten mały!
Ta, i wszystko jest przyspiesz przyspieszone, nie?
Ło kur...
<chuckles> Dobra, mocno jest.
<laughs> Ej, ale zarobiste.
Patrz to.
Kurde, no dalej! Chyba trochę.
Ale jak on safe w ogóle grał, nie?
No ej, a czemu?
No nie pier...
Aha, bo on pod ziemią szuka Strongholda?
Mają fatigue.
Co to jest?
Okej.
Ta.
Okej. No widzowie, dwadzieścia pięć dni czekaliśmy na ten moment.
Ej, dobra, ale to musi ryść beret, nie? Jeden głupi jakiś ruch, kuźwa, i giniesz.
Come on, come on!
Ale czemu? O.
Ej, jak ja wszedłem?
Czemu ma pumpkina? A, dobra, jednak nie.
Co się stało? Sperłowałem się do środka! No podziemie, podziemie, podziemie.
A, specjalnie sobie założył, żeby Endermany na niego nie patrzyły.
Widzę jeden.
A, fakt, fakt, no dobra.
Latał tu smok.
Znaczy nie goniły go chyba, chyba wtedy będzie mógł na nie patrzeć.
No, no tak, tak, nie, że możesz się na nie patrzeć po prostu, no.
Da, robimy test. Czy kusze z wybuchem rozwalają tego? To mi wybuchło na mordzie? Wybuchło to czy nie?
Co to jest?
No, wybuchło mu na mordzie.
<laughs> Ja nie wiem.
No tam jest taki multishot.
Ale to z fajerwerką?
Nic nie trafiło. To jest za słaby kąt.
Ta, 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 ta.
Nie dam rady stąd! Nie, muszę pod kątem bardziej być. O! Wybuchło! Jeszcze dziesięć!
Ej, w ogóle zarobisty ziomek, nie?
<laughs> Trzeba takiego
<laughs>
<laughs>
loba zrobić chyba.
Fajne, no. Taki trochę Nathan z Gorzyk dwa.
Nice! Lobik, dobry start!
No, troszkę tak, troszkę tak.
Lobik, dobry start! Tam do lewej jakiś widzę, że się leczy. Leczy się z prawej czy z lewej?
Wiesz, jak głowa musi boleć po takim gadaniu?
No na pewno. Nie, jeszcze zginął i to hardcore był!
Ja pierdzielę. No.
O kurde.
I on od nowa, i on od nowa. I on w ogóle, y, chyba dwadzieścia dni robił streamy i dopiero pierwszy raz mu się udało do endu dojść.
Ja pierdzielę i on na hardkorze to wszystko jeszcze? No to jest wyzwanie dopiero, co?
Taki trochę, e, IShowSpeed, Nathan z Gorzyk i Graf w jednym, nie?
No, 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 no. When you're playing Minecraft and hear this. O tak.
O ja pierdzielę.
Ja pierdzielę, no. <sighs>
O stary.
Ale czemu on wyszedł, to nie rozumiem.
O kurde.
Ale ja bym tak się siedział, tak bym się rozwalił na fotelu i tak.
No.
Oh.
Jeżeli drewno w Minecraft byłoby lepsze, jeżeli połączysz drewno i obsydian, to dostaniesz pień.
Co jest?
Możesz kłaść na nim drewno i rąbać je na kawałki.
Co jest?
Z nich robisz lepsze budowle, takie jak mosty lub płoty,
Ej, nice!
No dobra, ja akurat budować nie...
Ej, zajebiste to jest!
ale to nie wszystko.
Dobra, ja akurat nie umiem budować.
Możesz wyrzeźbić trzysta trzydzieści sześć różnych drewnianych rzeźb z dowolnego drewna.
Ale dla kogoś, kto
Ej, taki trochę
Nie tylko
umie
Hytale.
takiego zwykłego, bo są też tutaj nowe rodzaje jak kasztanowe,
budować, to naprawdę fajna opcja.
No, taki trochę Hytale.
orzechowe, czy nawet drzewa z endu, z których możesz zrobić nowy wodny środek transportu, czyli kajak.
Hytale trochę taki. Tam są takie dodatki.
Obserwuj!
Co?
Kajak! <laughs> Kajak może stary w Minecrafcie zrobić.
Kajak.
Zarąbiste, zarąbiste. D sześćdziesiąt cztery. Uczenia się redstone'a.
Co?
Zarąbiste! Ej, była taka stary ta bajka, co oni mieli balony na chacie i odlecieli.
No.
Jak ta bajka się nazywała?
Ta, właśnie chciałem o tym powiedzieć. Nie pamiętam, ale to było to z tym pieskiem, z takim starym gościem.
No, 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 zarąbista bajka, oglądałem ją tysiąc razy, ale nie pamiętam jej nazwy.
To się jakoś nazywało.
O, widzowie, napiszcie, jak będziecie wiedzieli, o jaką bajkę chodzi. Moje serce stanęło.
<chuckles> O kurde.
O kurde.
Dobra, jest tak. I co, będzie płynął za nim?
Czy... Yo! <laughs> Yo, co tu się stało?
Czemu on go uderzył?
Płynął za nim.
A to chyba ktoś na tym, na podmienionym modelu.
Nie, to jest Bedrock, My Edition, stary. Tam jest się wszystko dzieje.
Na Bedrocku tak jest?
No, stary, to są takie bugi. Masakra.
Aha.
Minecraft Core.
Like this, and then I can do it for the rest.
<laughs> O kurde, Herobrine. No, strzyżę sobie owieczki. O, pff, o kurde.
Oh, that's so cool.
Ej, mocne.
What? What is that? What? Where did he go? I gotta check this out.
<laughs>
Yes, I can finally organize my items. This is awesome. No. Oh.
O ja pierdzie i on zginie chyba też, nie?
Ale lagi, ale lagi, ja pierdzielę.
No. Ej, Faithful!
No, Faithful, bez kitu.
What the fuck?
<laughs>
Theory.
Hey, it's a friendly creeper.
It's a friendly creeper. Hello. Are you serious?
Nice.
Hello, little creeper.
Wow, hey there, little.
Friendly Creeper bez kitu. Ło, to są te twoje mody, stary. To są, to są dosłownie twoje odcinki, twoje odcinki.
Ej, ej! Szczur, szczur! No, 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 no. O, to też.
To też.
To też, no. I ten mimiker.
Co on trzyma w ręce? Co on trzyma w ręce? A.
Nie, mimik, mimik to był. I co?
O kurde. <laughs> Ej, ale patrz, chyba jedno serce mu zostało.
Kilka miał.
Ej, co ten koń mu robi? <laughs> Ej, dobra, nie, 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 stary. Co ten koń mu robi?
<laughs>
Co ten koń mu robił?
Zajebiste. <laughs> A ile mleka z niego wyleciało.
Małe zombiaki, najgorsze gówno, co powstało w tym Minecrafcie.
Jak on go odpycha?
<laughs> What the fuck, ale odleciał. What? Trąba powietrzna?
Vamos a despejar un poquito aquí. Porque lo que...
Ta, jest taki mod. <chuckles>
<laughs> Jakie gówno.
Ej, myślałem, że leczenie mu rzuci.
Co ty? <laughs> Instant damage, człowieku, i giniesz.
O. Trust, zaufanie albo... O.
No, no, <laughs> to prawda.
No i taki, i taki cwera za tobą idzie, nie?
Ej, nie mów tak, nie mów tak.
<chuckles>
What did you do for New Year's me?
<chuckles> Ja tak nie robiłem.
<laughs> Ej, stary, nie robiłeś...
Ale nice, dobre.
Nie, nie, dobra, ale nigdy nie miałeś tak, stary, że puściłeś sobie fajerwerkę o północy w Minecrafcie?
Nie.
Nie? Ja tak kiedyś sobie siedziałem.
Raz miałem jednego takiego sylwestra, że w C S a grindowałem z teamem. Graliśmy normalnie, mieliśmy P C W.
Ja tak miałem, ja tak miałem.
Ale tak to nigdy nie o północy nie puściłem, nie wiem, no nie miałem takiej fazy, no.
Ja puściłem, puściłem. Miałem chyba z osiem lat, ale puściłem.
Może po prostu jesteś a-, akustyczny.
No, co on zrobił?
Co? A co to daje, bo ja nie wiem.
Nie, mu się elytra chyba zepsuła.
Aha! A nie, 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 nie! Spira używał, Spira używał, to nową broń, ona tak odpycha. Jak się elytrą leci.
O kurde.
Na lunchu trójce. Ja, ja to samo robię na hardkorze normalnie, stary.
Tak?
Real.
Ale mu chyba padła elytra w ogóle, tak teraz to widzę.
No. Tak, tak. I, i, do, i dopchał się, bo tam jak prawym przyciskiem klikniesz na sp-, spear i przeslotujesz i znowu klikniesz, to on cię odpycha na kilka kratek i on po prostu dopchał. Widziałeś, bo on zmieniał sloty. I jedzonko mu z-, poszło, bo to on dużo jedzonka bierze ten spear, jak tak się odbijasz.